Karma jest niesamowita. Porażka w 96 minucie. Druga porażka z rzędu w lidze po golu w takim momencie. Czyli tak musieli czuć się rywale na starcie tego sezonu. No nie jest to najprzyjemniejsze <laughs> uczucie. Ja nie mogę. Karma, to jest karma. Czemu? Dlaczego my sobie na to zasłużyliśmy? To Liverpool miał wygrywać w ostatnich minutach, a nie. Czemu to się odwróciło? A najgorsze w tym wszystkim jest to, że Liverpool spadł na drugie miejsce. <laughs> Za Arsenal. No, niesamowite. Ech, bardzo dobrze, że teraz jest przerwa reprezentacyjna. I mówię to nie dlatego, że jaram się reprezentacją, a przyda się tutaj lekka przerwa. Trzy porażki z rzędu. Gra Liverpoolu na obecny moment jest po prostu słaba. Zbyt wolna, bez pomysłu. No ja nie wiem. I nie wszyscy trzymają dobry poziom na boisku. To akurat zdjęcie jest przypadkowe. Gakpo zagrał dobrze, strzelił gola. I nie chodzi mi też o Floriana Wirtza, bo on mógł mieć bardzo piękną asystę dzisiaj. No ale właśnie, Salah. Ktoś musi to powiedzieć, on nie dociąga w tym sezonie. Choć to nie jest oczywiście tylko wina Egipcjanina, cały blok defensywy. No nie. Ten gol w 96 minucie to na konto Robertsona. I jesteśmy w ogóle teraz w takim momencie, że to, co Liverpool zyskał na start sezonu, wygrywając w tych końcówkach, to teraz już w sumie stracił. No nic, mam nadzieję, że w następnym meczu wszystko się odmieni, bo teraz przecież jesteśmy underdogiem. Oni wygrali, my przegraliśmy. <laughs> Jeżeli dalej tutaj jesteś, to zaobserwuj.